Okej, więc nazywam się Paweł Catanio, mam dwadzieścia dwa lata. E, ogółem pochodzę z Włoch, z Toskanii dokładnie, ale od kilku ładnych lat mieszkam w Poznaniu. Poznań miasto doznań. W końcu wiadomo, to nie od dziś. To tak, zgłosiłem się do ekipy z Warszawy, ponieważ chcę przeżyć największą przygodę mojego życia i na pewno będzie to jedna z tych większych przygód, o, o których nie zapomnę do końca życia. Poza tym, kiedy oglądałem wcześniejsze ekipy, to zda- zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę to, co widzę w telewizji, to dzieje się u mnie w życiu na co dzień, wiesz, czyli zabawy, seks, siłownia, dbanie o siebie. No to jest takie moje życie codzienne, no, jak to nazwać inaczej? Chcę się bawić, wygłupiać, yy, szaleć. Mam taką nadzieję, że pokażemy wszystkim sceptykom, że to, co polskie, to nie znaczy, że gorsze, że to, co z zachodu, nie jest lepsze, że będziemy lepsi od tych wszystkich ekip razem, razem wziętych w sumie. I myślę, że zabawa będzie przednia. Tak, taka będzie zabawa. I to ja już wam obiecuję. Zdecydowanie Polki, zdecydowanie. Włoszki są piękne, ale no nie okłamujmy się, póki są młode, to są piękne, później są takie typowe mamuśki, takie utyją, mąż, dom, obiad i to całe ich życie. A Polki takie nie są i Polki umieją się bawić o wiele, wiele lepiej. Nie ma takich zahamowań jak we Włoszech. I więcej blondynek tu jest. No nie okłamujmy się, ja gustuję w blondynkach, choć też nie pogardziłbym jakąś taką ciemną. I, i te, i te są piękne. Dla mnie najważniejsze, by dziewczyna była szczupła, aby miała figurę ładną, ładne zęby i była sympatyczna, umiała się bawić i nie miała takich wielkich zahamowań. Żyję dlatego. <laughs> Wiesz, nie jestem seksoholikiem, żeby nie było, że bez seksu nie wytrzymam, no ale tak dwa razy w tygodniu muszę, nie? Żeby tak, wiesz, jak spuszczę z krzyża, to <laughs> wtedy lepiej się czuję. Tak, tak. Nie ma lepszej rzeczy w życiu, tak mi się wydaje. No, to seks ma tą magię w sobie. I poza tym, jak człowiek stresuje się, to później po seksie, wiesz, wyrzuci to wszystko z siebie. No i całkiem innym człowiekiem jest. Znowu mogę myśleć logicznie, znowu mogę się bawić, mogę się wygłupiać. Jak jest seks, to jestem ja. Mamy taki kodeks faceta, typu jak idziemy na przykład do klubu, spotykamy fajną dziewczynę, ta dziewczyna okazuje zainteresowanie moją osobą, no to mój kolega wtedy nie wchodzi w, w, w naszą, w nas, w nas, że tak powiem. I, i odwrotnie, jeżeli dziewczyna jest zainteresowana moi, moim kolegą, ja w to nie wchodzę, absolutnie nie. Chociaż zdarzają, zdarzają się takie sytuacje, że wymieniliśmy się dziewczynami. <laughs> Ale wtedy, no, wtedy na przykład dzwoni do mnie kolega i na przykład mówi: słuchaj Paweł, mm, jadę do Angeliki, czy wiesz, czy mogę pozwolić, bo to twoja, bo to twoja była dziewczyna. No jasne, człowieku. Sama nazwa była, jest twoja w tym momencie. Nie? Wiesz, możemy się, możemy, możemy się wymienić spostrzeżeniami, jakie ma, jakie ma czułe punkty, jak, co lubi, czego nie lubi. Same plusy. Ja się nigdy nie zakochałem, także nie wiem, jaki to jest seks z miłością. Wiesz, było jakieś takie uczucie, yy, jakaś taka bliskość. Wtedy jest fajnie, bo wiesz, bo ufasz tej osobie. Jeżeli z tą osobą tylko się kochasz, no to jest fajnie. Wtedy wiesz, że ta osoba nie była z nikim innym, no i możesz bez zabezpieczeń. Ale nie zakochałem się nigdy, także nie wiem, jak, jaki to jest seks z, miło, z miłością. Mam, mam nadzieję, że w końcu jakieś się uda, ale będzie ciężko na pewno. Ja gustuję w dziewczynach szczupłych. To jest dla mnie podstawa, wiesz, nigdy nie poszedłbym z dziewczyną do łóżka, co waży sto funtów na przykład, no bo <laughs> zawaliłoby się to łóżko pod nami, ja nie widzę przyjemności kochać się z kimś takim. Mm, choć to nie znaczy, że ja się nie zadaję z takimi osobami, bo tak wcale nie jest. Wygląd to, to nie jest podstawa, to nie jest podstawa. Ważne jest to, co, to, co człowiek ma w głowie, jaki jest, czy jest sympatyczny, wesoły, czy możemy się dogadać, czy możemy się wspólnie bawić. To jest najważniejsze. Nieważne jest, nieważny jest wygląd. Zaufanie i oddanie, to, to jest podstawa związku. E, oddana, miła. Ja lubię miłe dziewczyny, nie lubię dziewczyn, co wiesz, plują, biją się, rzucają piwem w inne osoby. Ja wolę takie opanowane dziewczyny. Ja jestem szalony, jestem, wiesz, mam ten włoski temperament w sobie, no to szukam takiego, mm, takiej osoby, przeciwieństwa takiego, takiej opanowanej stanu, wiesz, takie, taka, co powie: Paweł, słuchaj, uspokój się, przemyśl logicznie, nie ma co i tak dalej. Przeciwieństwa swojego szukam. Nie, nie wiem, czy udałoby mi się być z kimś takim jak ja. Jednak jakby w końcu znalazła się ta dziewczyna, czy to będzie moje serce, to, to byłbym oddany, tak. Czegoś nowego bym spróbował w życiu, na pewno, nie? I w sumie jestem ciekaw, jak to jest, ale nic na siłę. Nigdy bym nie hamował dziewczyny. Jeżeli by mi powiedziała na przykład, że chce, nie wiem, iść do klubu, chce się spotkać z kimś i tak dalej, to jasne, okej. Zaufanie u mnie w związku to jest podstawa, ja jej ufam i to nie ma, według mnie nie ma sensu tak hamować jakiejś osoby, typu nie pójdziesz tam, nie pójdziesz tam, nie pójdziesz tam, bo ja się boję o ciebie, że spotkasz innych facetów. No nie o to w tym chodzi. Chodzi przede wszystkim o zaufanie. Jeżeli miałaby pójść w bok z innym facetem, no to by poszła, tak czy siak. I ja tego, ja tego nie powstrzymam. Dbanie o moje ciało to jest przede wszystkim siłownia. Chodzę często na siłownię.
Ćwiczę, nawet nogi ćwiczę, choć od, opuszczam często, przyznam, to taka moja wada. Ale to, tak jak mówiłem, to jest przede wszystkim siłownia. Dużą uwagę przywiązuję do klatki i do brzucha. To, to jest taka dla mnie podstawa. Ponad to, jeśli nie, jeśli ponad to jeszcze, nie wiem, ciuchy, wiesz, dużą uwagę przywiązuję do majtek. No, nie okłamujmy się, zawsze noszę jakieś takie fajne majtki typu Calvin Klein, czy tam innych takich, wiesz, od, od innych takich projektantów. Z nadzieją na przypadkowy seks. Nigdy nie wiadomo w sumie, kiedy to się zdarzy. Nie znam ani dnia, czasu, minuty, nic kompletnie nie znam. A wiesz, załóżmy, jest taka sytuacja, poznaję fajną dziewczynę, idziemy na przykład do toalety w klubie, ona ściąga mi spodnie, a tam jakieś świnki. <laughs> No to wiesz, zapadłbym się pod ziemię automatycznie. Zawsze jestem gotowy w każdej sytuacji, w każdym dniu, o każdej porze dnia i nocy, <laughs> o każdej pogodzie. <laughs> Tak, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Czuję, że no podobam się, to daje mi satysfakcję, kiedy idę i dziewczyny się patrzą, uśmiechają, albo później słyszę, ty widziałaś tego przystojniaka, czy coś tego typu, to jest fajne. A najlepsze uczucie, kiedy idę sam, idzie dziewczyna z chłopakiem. I on ją tam trzyma, gada, czy gadka szmatka, ona tak o. Wtedy idę taki zadowolony z siebie, jest dobrze. Zamierzam się ba- bawić, puszczać na prawo, lewo <laughs> i kompletnie niczym się nie przejmować, balangować i mieć wszystko w dupie za przeproszeniem. Taki będę.